Witam Ciebie serdecznie w tym nagraniu. Pokażę Ci teraz, jak wygląda indywidualny program odżywiania, jak wygląda taka dieta od środka, jak wygląda program treningowy, na jakiej podstawie to wszystko układam oraz co szczegółowo moja opieka zawiera. I teraz tak, mamy tutaj program żywieniowy, który składa się z kilkudziesięciu przepisów, szybkich i prostych przepisów, które składają się z ogólnodostępnych produktów. Często słyszę takie pytanie, czy te produkty są dostępne, czy nie są jakoś za bardzo wyszukane, czy nie są bardzo drogie, czy nie są jakieś, nie wiem, właśnie z daleka, jakieś amerykańskie, których dostępność w naszych sklepach jest ograniczona, więc <clears throat> od razu chciałem tutaj powiedzieć, że układam programy dla normalnych ludzi z ogólnodostępnych produktów, które znajdziesz w każdej Biedronce czy Lidlu. Tutaj zrobiłem taką symulację jednodniowych zakupów w sklepie Lidl, gdzie masz wyszczególnione produkty, cenę, ile takie śniadanie w tym przypadku kosztuje. Nie wybierałem tutaj najdroższych ani najtańszych produktów, więc zarazem znajdziesz i tańsze, i droższe, tylko średnie. Tak, i mamy tutaj wyszczególnione, ile po prostu wydajesz na każdy posiłek. I tak to wygląda. Także dzienny koszt takiej diety to jest 20 kilka złotych. Więc nikt tu nie może powiedzieć, że jego na to nie stać, bo na takie żywienie raczej stać większość ludzi. Zatem jakby szybkie przepisy, wartościowe przepisy, niski koszt diety, która zarazem daje Ci Twoje efekty, da Ci tą upragnioną sylwetkę, a zarazem będzie bardzo prozdrowotna, więc ja też olbrzymi nacisk kładę na ten aspekt prozdrowotny, żeby to wszystko było bardzo zdrowe, wartościowe oraz szybkie. I w tym momencie to nam się zgadza. Dobrze, przejdziemy sobie dalej do programu żywieniowego. Tak jak tutaj wspominałem, zawiera on kilkadziesiąt szybkich i zdrowych przepisów, kaloryczność dzienną, kaloryczność każdego posiłku. I tutaj na przykład chciałbym pokazać jeden z przepisów, prawda, który jest. Każdy przepis zawiera dokładny czas przygotowania, dzięki czemu Ty wiesz, jeżeli jesteś zajęty albo jesteś może matką dzieci i masz naprawdę mało czasu, ponieważ masz ogrom różnego rodzaju domowych obowiązków czy zawodowych obowiązków i bardzo cenisz swój czas. W związku z czym tutaj jest dokładnie napisany czas przygotowania. Porcje można sobie do przygotowywania danego dania, oczywiście można sobie odważyć, ale ja również wszystko piszę na oko, prawda? Ilość gram i tutaj niżej dwie łyżki, jedna sztuka, dwie sztuki, półtorej porcji, jedna szczypta, łyżeczka. W ten sposób prowadzając I w gramach oraz w taką miarę na oko. Praktyka pokazała, że w ten sposób najefektywniej też buduję świadomość żywieniową moich podopiecznych, dzięki czemu oni wiedzą konkretnie, ile mają po prostu dać i spożywać danych produktów. I to naprawdę bardzo pomaga. Kolejną rzeczą, którą tutaj dołączam, jest na końcu lista zakupów. Listę zakupów możesz sobie, tak jak całą zresztą dietę, otworzyć na telefonie, tablecie, na komputerze. Możesz sobie ją wydrukować, czy po prostu zrobić zdjęcie, albo otworzyć ten plik w telefonie i dzięki czemu nie zapomnisz o żadnym składniku. Nie musisz sobie tutaj nic przepisywać, nic zapamiętywać. Po prostu kupić to co trzeba. Ten jadłospis też możesz sobie na przykład powiesić na lodówce, dzięki czemu dokładnie wiesz, co tutaj masz na każdy dzień zaplanowane. Oczywiście dostosowujemy też godzinę do Twoich posiłków. Z reguły układam programy na 4 lub 5 posiłków. Często mi tutaj piszecie, że chcecie tyle posiłków, tyle posiłków, ja to wszystko biorę pod uwagę. Cały program żywieniowy układam na podstawie kwestionariusza żywieniowego, którym zapytam o różne szczegółowe rzeczy, które są dla mnie niezbędne, żeby ułożyć Ci właśnie taki indywidualny program. Dlatego jeżeli pracujemy razem, no to poświęć chwilkę na tutaj skrupulatne ułożenie, na skrupulatne odpowiedzi na moje pytania. Chciałem Ci tutaj podkreślić, że jakby już kwestionariusz żywieniowy czy ankietę treningową, którą teraz Ci pokażę, możesz zawsze uzupełnić na telefonie, tablecie czy komputerze. Nie musisz nic drukować, wysyłać. Nie ma żadnych takich rzeczy. Piszesz pewne wszystkie elementy i ja na tej podstawie układam Twój indywidualny program. Zobacz tutaj. Ulubione potrawy, produkty. Ty wypisujesz mi po prostu to, co lubisz, czego nie lubisz. Ja to wszystko biorę pod uwagę, ponieważ w moim programie nie ma tak, że ja zawieram jakieś danie czy produkt, którego Ty nie lubisz, albo masz alergię, albo masz nietolerancję pokarmową. Ja to wszystko biorę pod uwagę, żeby właśnie ułożyć ten program szyty na miarę. Tak samo jest z treningiem. Często dostaję pytanie, no ale Ty mnie nie widzisz. Okej, ale ja już ponad 13 lat pracuję w zawodzie. Właśnie również w klasycznym wydaniu na siłowni i ja naprawdę mam olbrzymie doświadczenie i dokładnie wiem, jak dopasować dany program treningowy do podopiecznego. Oprócz tego ja już widzę, jaką Ty masz sylwetkę, jaki poziom zatłuszczenia. Opisujesz mi swoje cele, priorytety, staż treningowy, wiele, wiele pytań, które dają mi możliwość ułożenia takiego indywidualnego programu. Więc To też jest bardzo ważne, żeby to się udało. To są takie detale, które decydują o sukcesie. Ale mi też doświadczenie, muszę Ci powiedzieć, pokazało, że to nie wszystko. Ja też tutaj cały czas kontroluję. Kontroluję to, co się dzieje. Oprócz tego tu jest bardzo duży czynnik motywacyjny. Ty przez ten cały okres współpracy możesz mi wypełniać karty wyników. Ja to analizuję. Oprócz tego tutaj jesteśmy w kontakcie. Możesz mi zadawać przez cały okres współpracy jakieś dodatkowe pytania, które Cię nurtują. Opisujesz wrażenia, Twoje samopoczucie po sesji treningowej, podczas żywienia. Możesz się podzielić wszystkim, czym chcesz ze mną się podzielić. Więc ja tutaj cały czas jestem po drugiej stronie, motywuję Cię oraz daję kolejne informacje. Tak, chciałem Ci teraz pokazać plan treningowy. Plan treningowy. O, tak, wykonaj rozgrzewkę według załączonego protokołu. Ja oprócz tego, że daję zawsze gotowca, prawda, po takiej postaci, że konkretne informacje, co mój podopieczny ma do zrobienia, ale oprócz tego dodaję dużo materiałów, ponieważ lubię edukować. Jeżeli chcesz, oczywiście się tym zaznajomisz i zwiększysz swoją tutaj świadomość oraz wiedzę z zakresu żywienia i treningu. Więc dokładnie wszystko opisuję, po co robimy tą rozgrzewkę, jak, dlaczego to jest tak ważne. A oprócz tego możesz na końcu sobie po prostu odpalić filmik, klikając tutaj w ten podkreślony napis rozgrzewka i po prostu na bieżąco możemy sobie razem zrobić tą rozgrzewkę. Ty możesz mnie oglądać na telefonie czy tablecie, czy w domu na komputerze, wszystko jedno. Tak jak Ci wspominałem, ja bardzo lubię edukować, dlatego dla wszystkich osób, które teraz decydują się na współpracę ze mną, dodaję dodatkową książkę. Poradnik, który napisałem na podstawie ponad 40 tysięcy ankiet Polaków i Polek. Tak, przeprowadziłem taką bardzo potężną ankietę wśród naszych rodaków. Oraz napisałem na tej podstawie poradnik, który się nazywa właśnie Droga do zdrowia. Gotowe rozwiązania na 34 najczęstsze problemy Polek i Polaków z odchudzaniem. Dlatego oprócz tego, że dostajesz konkretną dietę ode mną, z konkretnymi wytycznymi, z przepisami, z listą zakupów, która zawiera się, w której wykorzystujemy produkty ogólnie wszędzie dostępne i niedrogie. Dostajesz program treningowy, który oprócz tego, że program treningowy, który zawiera dokładne informacje na temat, jakie ćwiczenia masz wykonać, ile serii, ile powtórzeń. Wiele jest zdjęć i takich infografik, gdzie wiesz, jak najlepiej wykonać dane ćwiczenie, jakich błędów uniknąć. Oprócz tego mamy również wideo, klikając w link do wideo, od razu odpala Ci się filmik, na którym widzisz, jak prawidłowo wykonać dane ćwiczenie. Więc tak jak widzisz, to nie może się nie udać. To jest naprawdę najefektywniejszy system pracy.
Odpowiednia dieta, indywidualny program żywieniowy, lista zakupów, szybkie wartościowe przepisy, niedrogie i ogólnodostępne produkty, dodatkowy zestaw ćwiczeń, który jesteś w stanie wykonać w domu lub na siłowni, wybierasz sobie. Ja tu dopasowuję indywidualne ćwiczenia pod Twoją sylwetkę, pod Twój staż treningowy, pod Twoje możliwości. Dodatkowo daję Ci jeszcze książkę, która pomoże Ci tak naprawdę jeszcze efektywniej zrozumieć to wszystko oraz wdrożyć odpowiednie nawyki i oczywiście osiągnąć sukces w swoim celu. Dlatego chciałem Ci tutaj powiedzieć, że skoro czytasz, skoro oglądasz to wideo, to wiem, że serce Ci podpowiada, żeby zacząć współpracę, żeby zrobić coś ze sobą, żeby poprawić swoją sylwetkę, zdrowie i sprawność. Więc tak jak Ci pokazuję teraz w tym momencie, jest to najefektywniejszy, najbardziej przystępny sposób, więc nie namawiam Cię, ale mobilizuję Cię po prostu do pracy. Zrób po prostu to, co serce Ci każe i tyle. Także do zobaczenia, mam nadzieję, że zobaczymy się tutaj po drugiej stronie i pozdrawiam Cię serdecznie.